Postarałeś się, skarbie. Wiedziałeś, że lubię dużo boczku.
No dobra, dobra. Rami, a powiedz mi, gdzie ty się widzisz za rok?
Za rok?
Tak.
Kurwa, na banroomie pewnie.
<laughs>
Nie, będę walczyć.
Nie walcz, Rambi, walcz prawdą, a wszystko się ułoży.
Ścianę się ustawiasz albo użyjemy tasera.
To wszystko to siła argumentów, kurwa! Przekonam cię!
Tylko prawda cię uratuje.
Kurwa, pogarnij się, kurwa, siwy. Nie wpuszczę, to jest mój teren teraz.
Rambi, prosta.
Ja mam numer chyba do Montana. To jest Montana chyba.
Halo? Nie, ja zapłacę 800, git, git. Szefie, ja zapłacę 800. Halo?
Guess who's back?
O nie.
<laughs> O nie! Kurwa! F jest za blisko R.
Ktoś tu noże...
Ała!
Target down, Relraviediev zanożował
Więcej razy strzel. Widzisz, pajacu, kurwa, że leżę.
Relraviediev dostał do mnie serię 20 pocisków. Nie wiem, czy to przeżyje. Tryska z niego krew. Potrzebne szybkie wsparcie MT.
Nie trafiłeś ani razu, ja wstaję, wypierdalam stąd, nie mam już, kurwa, człowieku na komendzie. Zez rozbieżny masz.
To ciekawe.
Nie wkurwaj mnie, bo zaraz pod mapę wpadnę.
Co zrobisz?
Gówno, kurwa.
Ze złej strony gryziesz.
Pamiętam imię i nazwisko. John Black.
To nie chodzi o to.
John Black.
Ja chciałem pomóc.
Pomogę mu w randce. Niech pan powie, że pomogę mu w randce.
Działałem w ramach pomocy. Po prostu dla sportu chciałem tutaj odwiedzić komendę, zrobić co nieco dla tych ludzi.
Mów trochę głośniej, bo cię nie słyszę.
Kurwa, nie mogę mówić głośniej, bo chciałem być, wiesz, empatyczny wobec innych ludzi, ale tu widzę, że każdy pizdę drze na tej komendzie, więc w sumie to mogę się szarpać.
No trzeba, bo nie słychać.
Na to wychodzi, że tutaj inaczej nie da się dyskutować, jak kurwa z drugiego końca komendy słychać ludzi. Dzięki, że powiedziałeś.
Nie ma problemu, <laughs> polecam się na przyszłość.
Teraz mnie słyszysz dobrze?
Że macie w piździe.
Kurwa.
Tak.
Witam z tej strony Gramofon 15. Wraz ze mną jest Gramofon 16 oraz Subwoofer 4. Subwoofer 4 zaraz dołączy. Witamy na vlogu, ja i on.
Dobra, okej, na razie.
Dokładnie.
Mówi, że w momencie, gdy zachowujesz się jak pierdolona kapucynka w celi, to tracisz u niego szacunek i jesteś dla niego nikim.
Witam serdecznie.
Czego palmę bijesz?
Zły kadet, kurwa, zły kadet. A kurwa, zły kadet, zły kadet, kurwa. A, kurwa.
Kurwa, w domu wszystko okej?
My na niego nie zasługujemy, panowie, kurwa, nie zasługujemy.
<laughs> Palmę kominy.
Dawaj, dawaj.
Tak więc co idzie tak. Ręce, ręce, poddaj się, poddaj się, łapy, łapy, celuję do ciebie, funkcjonar! Nie ruszasz się, kurwa, i nas jest więcej, nie ruszasz się! Ale kurwa, co jest, ale jak on odjeżdża? Trzech opon, kurwa, nie ma i odjeżdża! Nie, dajemy to do góry! Szatujcie to!
Czy...
Czyli?
Odlot.
Arrivederci Roma. Nikt pokonać nas nie zdoła. Pum, pum, para pa, fere fa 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 fa, fem fer, fo, para fe, am pere fa fem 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 pere pere fo fa, pere fa fa pi fo fa, pere fa fo fe fa, ma fa pi pere pe te po, pere fa fu fu fo fo, pere fa fo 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 fa, ma fa e on fo pi, pere fa o fu fu, pere fa fi fa, o la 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 la. Jednak to prawdą, lecz ja umywam ręce. Nie wiem, co się dzieje, ja byłem w łazience. Proszę mnie zostawić, ja tutaj nie byłem. Nie wiem, co się stało, chyba się przewidziłem. La.
Nazwisko.
Kartu?
Proszę wypierdalać, oglądam ścianę, zasłaniasz mi ścianę.
To masz problem. Imię i nazwisko twoje w tym momencie.
No to może być Tomasz. Tomasz problem z tej strony. Tomasz problemito, korzenie włoskie.
Rozmawiasz przed przełożonym.
Przełóż to ty kurwa pampersa, odejdź ode mnie, człowieku, nie chcę cię widzieć na oczy.
Chcesz być zawieszony?
Imię i nazwisko!
Nie chcę ci, zejdź mi z oczu, kurwa, nie chcę cię widzieć.
W tym momencie imię i nazwisko!
Nie chcę cię widzieć, nie przesteruj, kurwo jebana mi tutaj.
Chcesz być zawieszony? Chcesz być zawieszony?
Witam serdecznie szefa, bonjour. Witam szera.
To jest zawieszone na 24 godziny z powodu braku szacunku do waszego na służbie.
Czy, przepraszam, proszę poczekać, czy do pana?
Dziękuję.
Do pana? Brak szacunku, tak?
To spierdalaj, kurwo. Gościu, nie no, powiem tak, patrząc na to z takim...
O.
Dobra, momencik, maska skruchy, skrucha, uwaga. <clears throat> Kurwa, szefie. Ja nie wiem.
Arrivederci Roma, Rambi.
Ja nie wiem, jak do tego doszło, kurwa. Ja czasami, nie wiem. Nie wiem, gdzie...
Tak będzie.
A tam, szefie, ty.
Niech czeka, co ci szkodzi, pisicela?
Jasne, a ty się pierdol, zrób coś ze sobą, jak ty wyglądasz, człowieku, tylko byś w gry grał, kurwa.
Życie.
Wyjdź z domu, rowerek jakiś, kurwa, bieżnia, aerobik, kurwa, nie wiem, crossfit nawet byś przypierdolił. Wiesz, że jest coś jak miejsca publiczne, kurwa, pub, bar, cokolwiek. Może basen to dla ciebie nie, bo wodogłowia masz wystarczająco dużo. Odpuść, kurwa, życie trochę, żyć, żyć, kurwa.
Burmistrz! Już!
Przejmujesz.
Już!
Jasne, ja poczekam.
Na pewno chcesz czekać na rozprawę?
Naprawdę, rozejdźmy się. Apelowałbym, żebyśmy się rozeszli. Ja sobie dam radę, poczekam.
Nie ma opcji. Od 50 miesięcy chyba ci nie przysługuje nawet rozprawa, kochany.
To wracamy. Miałem maczetę, broń palną, kurwa, minigana, bazukę w torebce, kurwa, i czołgiem podjechałem do niego, z lufy po nogach mu strzelałem, kurwa. Tak, śrubokręty w nogi wkręcałem, wszystko. Ty kurwa. A, no dobra, to zrobię to po mojemu. O, właśnie na to czekałem. Jak mnie ktoś stejzeruje na krześle, to da się robić takie coś. I po co?
No i po co? Mówiłem, że wyjdzie? Nic, właśnie zatrzymany, teleportuje się przez kraty. A, to pan burmistrz, spokojnie.
Ty! Co ty robisz?
Siedzę, czytam książkę.
Ej!
No, o co wam chodzi? Co ty, kurwo jebana, robisz?
Nie no, ja nie
Cię kurwa gryzę po uchu.
Lewa druga.
Gryzę cię po uchu, kurwa, trochę aktorstwa. Stop, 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 ej, ty. Ruda, wracamy do akcji, chodź, bo ja ci gryzłem ucho, chodź tu. Chodź tu. Chodź, wracamy, ja ci ucho gryzłem.
Dobra, Spencer, Hades, dajcie ich do celi, dajcie ich do celi, dajcie ich do celi.
Ej, ja ci ucho gryzłem. Ja ci ucho gryzłem, jak ty tu odskakujesz? Ja ci gryzłem, ale ja ci gryzłem ucho, kurwa, ty mnie z tej zera bierzesz.
Biorę cię pod rękę.
Stop, ja ją... Zapraszam cię, kurwa, na rządowy w takim wypadku, kurwa, co to odpierdalasz?
Co ty pierdolisz, kurwa, pojebie?
Ja to pierdolę, kurwa, must winy jebane. Wychodzę stąd, kurwa, rozkuj mnie, bo walę kombatino loginio, kurwa.
Ja!
Nie da się z wami, kurwa, dyskutować normalnie. Pierdolę to, gryzę ją, kurwa, w ucho, gryzę ją w ucho, na chuja w chuju ma to, ja
No się schowaj się!
Ja ci leżę jakby co.
wychodzę. Wychodzę.
No stój tutaj, gdzie uciekasz?
Wypuść mnie, ja nawet bólu nie odgrywam już, rozumiesz, kurwa? Nic mnie nie boli.
Bo ciekawe dlaczego, dlatego, że mnie atakowałeś 15 razy.
To tyle. Ja się czuję dumny.
Jeszcze raz wylecisz na interwencję, będąc off duty, robiąc taki cyrk, to będzie zawias. Au!
Kurwa ty, a fryzura jak nienaruszona.
Czy ostatnio na zebraniu było, żeby się nie bawić taserami?
Chodziło o to, żeby się nie bawić w momencie, gdy jest kurwa... A! Au! O ty gnoju! O, który? O! O, Aiden!
O.
Głową to... Tak go dziabaj, a nie... Kurwa, niszcz wszystko.
Ja...
Popnij ich!
721.
Kurwa!
62, status czwarty.
60 1 3.
Kurwa! Szef! To jest kurwa nierealne! Tam nic kurwa nie stało! Tam kurwa było pusto!
Lewo, zjazd na główną
Kurwa! Cały silnik rozpierdolony! No kurwa! Nic kurwa nie stoi, wyjeżdża, gdzie ja kurwa muszę podjechać! Kurwa!
Pomyliłeś statusy, kurwa, czwarty zamiast trzeciego zgłosiłeś.
Ślimakiem kierujemy się na Olympic Freeway.
Jedź!
Olympic Freeway, niepoprawny pas ruchu.
O ty szmato! Nie, to się nie liczy, to się nie liczy! Nie wstaniemy, nie wstaniemy, nie wstaniemy. No daj wstać! Spokojnie, spokojnie. Możesz Rambim jak chcesz.
O, dawaj Rami, walimy się.
Momencik.
O piąteczkę, o piąteczkę.
Okej.
Co jest kurwa?
On ma
Już? Kurwa. Palki kozak!